Witam was, moi drodzy, witajcie w tą, w ten środowy poranek, w ten środowy poranek, tak, w ten środowy poranek witam was bardzo serdecznie po godzinie dziesiątej, czyli odrobinę o innej godzinie, godzinie niż zazwyczaj. A, ja niedawno wstałem, pewno też sami w większości niedawno wstaliście, ponieważ mamy wakacje, choć nie dla wszystkich wakacje oznaczają tak naprawdę wakacje, dla mnie na przykład to oznacza wzmożoną ilość streamów. Dzisiaj akurat trafiło się na Plastucha, dokładnie PlayStation trzy e, oraz ich e, Gran Turismo sześć wersję demonstracyjną. Chociaż to nie jest do końca tak, aż tak wersja demonstracyjna, ale pozwala sobie zagrać w to, co przygotowali nam e, nowego ze studio, co przygotowało nam nowego studio Polyphony Digital. Ja już w sumie robię drugi raz ten materiał, ponieważ wczorajszej nocy w sumie chcieliśmy przygotować takie pełnoprawne, profesjonalne strumykowo z tej gry, z tego, z tej, z tego demka, a okazało się, że Twitch dał ciała i ogólnie nawalił. Więc robimy to tak czy siak w środę, powiedzmy, że o godzinach porannych. A i w sumie do czego mamy dostęp w demku G T sześć? Nie wiem, sprawdzimy. Na pewno teraz jestem po samouczku, który trwał, no nie wiem, tak z dziesięć minutek mniej więcej. I w sumie no wyjaśnił mi, jak się jeździ, jak używać tych wszystkich przycisków na padzie, jeżeli chodzi o jazdę. I teraz muszę sobie chyba kupić jakieś autko i tym autkiem będzie Nissan Leaf. <laughs> O mój Boże. Imba auto. Tak, Nissan Leaf G. G T Academy Version, rocznik dwa tysiące jedenasty. Co my tam mamy? Różne dziwne rzeczy. Możemy sobie kolor dobrać. Wow, jest różowy? Czy jest kolor różowy? Hmm, nie mają takiegoś tam czystego różowego ani nic w tym stylu. No to wybierzemy sobie krwisty czerwony, jak to na moskity przy, przy, przystało. Oraz biorąc pod uwagę to, że, że czerwone auto, czerwone auta zawsze szybciej jeżdżą. No i byśmy mogli też zrobić jazdę testową, poczytać sobie info o aucie albo galerii, galerię obejrzeć, no ale niestety tego nie ma w tej wersji demonstracyjnej. Co warto zauważyć jest to, że tak, no chcę kupić auto, no innych w sumie opcji nie mam w tym momencie. Co warto zauważyć to to, że ta wersja demonstracyjna jest tak, że rozpoczyna kolejny sezon, czy coś w tym stylu G T Academy, G T Academy, czy Akademia G T jak to woli. Czyli tak jakby zawody dla graczy, w których nagrodą jest możliwość wzięcia udziału w prawdziwych wyścigach, w prawdziwych autach, w prawdziwych bolidach wyścigowych, co jest całkiem fajną opcją, jeżeli kogoś rajcuje i kręci tego typu zabawa.
No i tu się odzywa teraz Lucas Ordons, czy jakoś tak on się nazywa, który jest yy, zwycięzcą, czy tam laureatem, czy kimś tam w ten deseń poprzedniej właśnie edycji G T Academy, czy tam pierwszej nawet edycji G T Academy, już nie pamiętam nawet, ale to strasznie wkurzające, te jego teksty są tak wkurzające, że nawet nie pytajcie. No dobrze, ale właśnie kupiliśmy swój pierwszy samochód, super, no. Aha, i no jest polska wersja językowa, co widać, no ale to raczej nie jest wielkie zdziwienie, jeśli chodzi o chyba Gran Turismo, podejrzewam, bo tutaj zbyt wiele do tłumaczenia tak czy siak nie ma aż tak. E, bla, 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 jeśli zajmiemy trzecie lub wyższe miejsce, zdobędziemy puchar, sprawdź, czy potrafisz zdobyć go w każdym wyścigu, będziemy cię dopingować. Jak dacie mi jakiś podtlenek azotu, to będzie fajnie. <laughs> No dobra, to mamy Sunday Cup, czyli puchar dla niedzielnych kierowców. Zobaczmy, czy sobie poradzimy. Podejrzewam, że nie wiem. <laughs> I gram chyba na jakichś zręcznościowych, czy jakichś tam amatorskich ustawieniach jazdy, więc nie czepiajcie się zbytnio. Zmiana samochodu, na to sobie niestety pozwolić nie, mo- nie możemy. Trasa nie jest jakoś szczególnie trudna, widzę. Nie ma jakichś wielu tam, powiedzmy, że zakrętów trudnych w opanowaniu, wydaje mi się. Wyścig dla początkujących kierowców samochodów o osiągach do trzystu P O. Skrót P O niezbyt dobrze mi się kojarzy. Nie do końca jestem pewien, co on oznacza w tej grze, ale nie wnikam. Walcz o prowadzenie w wyścigach na dwóch różnych torach. O, bo tam dwa różne tory, ciekawa sprawa. Tu widzę tylko jeden tor, co ciekawe. No i też będziemy, będziemy zdobywać też trochę kredytów. Nie powiem wam, czy jest więcej niż jedno auto, czy, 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 czy ta gra cokolwiek oferuje innego niż to, co teraz widzicie. Bo sam jeszcze tego po prostu nie gra, sam jeszcze w to zbytnio nie grałem i tego po prostu nie wiem. Ach. I co mi strasznie się nie podoba w Gran Turismo sześć, nie wiem jak to było w przypadku innych części, bo zbytnio nie grałem poza jedynką i dwójką, które były naprawdę świetne, to to, że gra jest, przynajmniej jak się jedzie, jest stosunkowo brzydka. Ta gra jest naprawdę brzydka, przynajmniej ten tor samouczkowy był strasznie brzydki. Tak mi się wydaje. Z kolei gdy można było obejrzeć powtórkę, to gra już naprawdę dawała radę jakoś tam, tak? Ale w przypadku prowadzenia auta z poziomu kierownicy, maski, czy bez w ogóle żadnego takiego oprzyrządowania, to gra wyglądała naprawdę średnio. Jakby ktoś nie wiedział, to naszym kierowcą jest Jebediah Kerman, więc to na pewno dobrze się skończy. I mam nadzieję, że gra nie jest za głośna ani nie jest za cicho, czyli jest tak mniej więcej w sam raz, bo to wszystko jest nagrywane na żywo, to znaczy na streamie, a to jest chyba nasza czerwona strzała. I coś cicho. Hmm. Może to można troszeczkę w sumie podgłośnić, podejrzewam.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Moskit, skup się na jeździe. A zaraz, czymś hamowało, dobra. Co mi się strasznie w serii Gran Turismo, przynajmniej nie wiem, czy to we wszystkich częściach było, bo już naprawdę nie pamiętam. W pierwszą i drugą część grałem całe lata świetne e, temu. To to, że wszystkie praktycznie, e, wszystkie kontrole są jakieś dziwne. To znaczy w większości grach spusty odpowiadają właśnie za gaz, hamowanie i tego typu rzeczy. Tutaj z kolei spusty w sumie nawet nie wiem co robią, chyba nic nie robią, chyba odpowiadają za zmianę biegu, podejrzewam. Podejrzewam, że odpowiadają za zmianę biegu. A tutaj za jazdę do przodu i za hamowanie odpowiadają klawisze X i chyba kwadrat, z tego co pamiętam. Chyba tak to mniej więcej na... Wow, tak to mniej więcej na plastuchu wygląda. I to mi się strasznie nie podoba. I co najbardziej jeszcze mi się nie podoba, to jesteśmy ostatni! Trzeba tych gimbusów wyprzedzić, kurde. O! Włączmy sobie obraz z kokpitu. Naszego, z naszej deski rozdzielczej. Kurczę, mamy tylko trzy okrążenia, musimy tych gimbusów wyprzedzić, kurde. Czy to mi się uda? Z tym może być, podejrzewam, dość ciężko, bo do jakichś wybitnych kierowców Gran Turismo nie należę, ale tutaj chyba nam tego Nissana się uda wyprzedzić i podejdziemy do kolejnego Nissana. <laughs> Czy to są też Nissany? Nie, to chyba nie był Nissan. Nie jestem do końca pewien, jaka to była marka. Włącz nitro. Chciałbym, naprawdę chciałbym włączyć nitro. Ale cóż. No i tutaj nie będzie żadnych cięć, nie będzie żadnych, nie wiem, cięć, żeby pokazać, że, że <laughs> wasz prezenter jest imba graczem, bo niestety, jak mówiłem, to jest nagrywane wszystko na żywo. Co może mogę udowodnić poprzez przeczytanie dowolnego, losowego komenta na czacie. Ale dobra, jesteśmy trzeci. To już jakiś sukces dla takiego niedzielnego kierowcy jak ja. Ajajajajajaj, ja wypadłem z trasy, goddammit. Jest też widok taki, trochę bardziej z maski, i jest taki widok, który w ogóle jest nie do ogarnięcia. Znaczy nigdy nie potrafiłem jeździć z trzecioosobowego widoku w Gran Turismo, to jest w ogóle jakiś kosmos. Te auta się zbyt dziwnie zachowują, jak się jeździ z trzecioosobowego widoku w tych grach, zdecydowanie nie. Zdecydowanie nie da się z takiego widoku jeździć, co w sumie nie jest złe, no bo można sobie pojeździć z, z, z kierownicy, z maski, czy w ogóle bez tych wszystkich dodatków tak naprawdę. No i grafika, nie wiem, no jak wy oceniacie teraz grafikę z tej gry, bo dla mnie jest ona bez szału. Naprawdę bez szału. Znaczy w tym momencie w sumie ten tor jest całkiem ładny akurat, to nie jest taki w sumie wcale zły, ale tamten tor, który graliśmy wcześniej, to był tragiczny. Pod względem, nie wiem, detali, czegokolwiek, to był tragiczny. Ten tor jeszcze w sumie chyba daje radę, podejrzewam. Ach, pięknie. Grafika w G T A San Andreas. Otwórz spadochron. <laughs> A, no i cóż, a jednak daliśmy kurde radę i to tak konkretnie ich wyprzedziliśmy. Jednak Jebediah Kerman prawie jak nasz polski Stick. <laughs> Mam nadzieję, że też jakoś specjalnie animacja nie haczy, bo O B S nie przechwytuje tego wszystkiego w trzydziestu klatkach, tylko około dwudziestu dwóch, dwudziestu pięciu, dwudziestu siedmiu. Tak sobie lata między tymi, tymi poziomami graficznymi, w sensie klatkowymi. Oj, zobaczcie tutaj sami, że ta gra wygląda zupełnie inaczej, gdy ją się teraz ogląda jako powtórkę naszego przejechanego, mm, naszej przejechanej trasy, a zupełnie inaczej wygląda, gdy się jedzie. Nie, nie rozumiem, z czego to wynika. Czy oni tutaj do, do, dodają dodatkowe jakieś wspomagacze graficzne, czy co? Nie do końca jestem świadom, nie ogarniam, czemu tak się do końca dzieje. Można pomylić z prawdziwością. Praca kamery, nic więcej. No właśnie, mi się wydaje osobiście, że dodali tutaj jakieś efekty. Zresztą tutaj nawet widać, jest efekt z tym słońcem i jakiś filtr narzucony w tym momencie, ale to akurat nie o to mi chodzi, tak? Tylko że sama gra jakoś tak naprawdę ładniej wygląda. O, to widać, że profesjonalny kierowca jedzie. Rzuca się na boki, żeby jak najszybciej, żeby użyć efekt bugu. <laughs> Dobra, naoglądaliśmy się. Teraz trzeba stąd wyjść. No dobra, powinniśmy jakieś chyba teoretycznie pieniążki zarobić i tak właśnie jest. Zdobyliśmy osiem tysięcy kredytów, czyli sukces. I gratulują mi zdobycia złota. Oh yeah. Bugo, bugojazd, <laughs> tak. A, wróć do ekranu wyboru wyścigu, bla bla bla. Powtórki już nie chcemy, opcje jazdy nie chcemy, wyjść. A nie, zaraz. A czy to nie był jeszcze drugi wyścig? Aha, bo to są, są dwa wyścigi, dobra. Mogłem teraz po prostu chyba start wziąć. Z kolei ten tor jest taki w sumie troszeczkę pokręcony i troszeczkę długi. <laughs> To znaczy ma długą prostą i kilka zakrętów. Hmm, to będzie ciekawe. Chociaż nasz kierowca nie zginie tak jak w Kerbalach, tak. <laughs> No dobra, Jebediah Kerman ponownie jest, kurczę, ech, nerfiony przez grę, ponieważ startujemy ostatni. Niestety nie startujemy z pozycji pole position, a szkoda. No ale trudno, nie można mieć wszystkiego. Trzeba pokazać, na co nas stać. Już Jebediah to jest prawdziwy badass. Elo Moskit. Elo X B Chart. No i jak rakietę czas włączyć. Kurczę, felas. W ogóle powiem wam, że nie potrafię jeździć... Ee... Jaki w ogóle odgłos silnika, słyszycie? Jakby jakaś rakieta startowała normalnie. E, strasznie nie potrafię jeździć na analogach w Gran Turismo, nie wiem czemu. Ciężko mi się strasznie steruje na analogach. Aj, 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 Nissanku, wypier papielaj. Czy ty się Priusem? Nie, nie ścigam się Priusem, tylko Nissanem Leafem. To chyba też jest elektryczne autko, podejrzewam. Z tego co mi wiadomo.
A, po zewnętrznej, po zewnętrznej, po zewnętrznej i po wewnętrznej. Oh yeah. Ja w sumie jakbym bardziej w Forze pograł. Nie wiem, znaczy wiem w sumie czemu, ale jestem bardziej... Jestem bardziej, yy, powiedzmy, że za serią Forza, aniżeli Gran Turismo, bo Gran Turismo, mówię, było świetne kiedyś, teraz, no nie, musiałbym w sumie pograć, może wtedy bym jakoś miał inny pogląd na te, na tego typu rzeczy. W sumie mogę od mojego, ej, w sumie mogę od mojego kuzyna piątkę pożyczyć Gran Turismo, ale jak mówiłem, jestem bardziej za Forzą, jakoś tak bardziej do mnie przemawia, troszeczkę bardziej zręcznościowy i yy, zręcznościowy charakter jazdy. No, uwaga, bieg rakieta odpalony. I zajeżdżamy drogę. Wow, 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 dobra, nie tak chciałem zajechać drogę. <laughs> Pełna profeska, nie ma co tamto. Ej, tu wrobimy się. No właśnie, bo to jest czerwony i czerwona, kurczę, plama, przy którą trzeba zwolnić. Dobra, spróbuję teraz na analogu przejechać to okrążenie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wow, ale strasznie czułe jest to sterowanie, naprawdę. Ciężko troszeczkę wykminić, kiedy dokładnie skręcić, żeby było delikatnie. To dość ciężka sztuka, nie powiem, że nie. Przydałaby się kierownica do Gran Turismo. Ja niestety nie mam żadnej pod ręką. Wow, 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 wow. Dobra, jesteśmy już pierwsi, więc nie musimy się specjalnie martwić. Jednakże nie wypa- wypadałoby nie wypaść chociażby z trasy. Pożycz G T pięć, to ci kiedyś dam Ferrari na start. <laughs> Okej. Nie, mogę pożyczyć G T pięć na mojego kuzyna. Chyba musiał tak zrobić, podejrzewam. Trzeba byłoby sprawdzić, z czym to się kurczę je ten syf. I trzeba byłoby w końcu własną konsolę kupić. Wciąż gram na konsoli kumpla pożyczonej, którą kiedyś będę musiał tak czy siak oddać. Choć na razie nie spieszy mi się do tego. I ponownie pierwsi. Pierwsi, pierwsi nie będą ostatnimi. <laughs> Wnętrze stylowe jak w Polonezie, tak. No. No i cóż, wygraliśmy chyba niedzielny turniej dla niedzielnych graczy. Oczywiście powtóreczka efektowna. No kurczę, no nie, sami przyznacie, że modele aut są całkiem ładnie zrobione. Wygląda to całkiem okej. Na powtórkach, naprawdę, kurde, zupełnie inna gra na powtórkach, zupełnie inna gra, jak się kurczę gra z poziomu kierownicy. No, nie rozumiem tego kompletnie. Kompletnie nie jestem tego w stanie zrozumieć. Lepiej zaczekaj, aż wyjdzie P S cztery. No niby tak, ale P S cztery też zamierzam kupić, więc to tak nie do końca też w ten sposób. Pięknie wygląda w trzysta dwadzieścia p. <laughs> Wyścig blenderów. <laughs> Okej, zobaczmy. E, zobaczmy, co będzie. Dobra, wyjdźmy. Teraz jak wcisnę start, to jeszcze raz będę musiał przejechać ten wyścig, tak? Hmm.
No i dobra, mamy wygrane dwa zawody. Co mi to, czy to coś mi da? Aha, zwycięstwo w Sunday Cupie, następny, zawody są wyżej. Clubman Cup to zawody jednej marki przeznaczone dla posiadaczy Nissana trzysta siedemdziesiąt Z. Lepiej leć do salonu, kupić odpowiedni wóz. Się wie, sure thing, boss. Oj, w końcu jakieś może będzie, kurczę... W końcu jakieś wyzwanie będzie. Goddammit. Eee, wściekły... Siliczny. Boże, co, za co to są za kolory? Boże przenajświętszy. A jak ktoś jest strasznym pedantem, jeżeli chodzi o nazyw- nazewnictwo kolorów, naprawdę. O, żółte, żółty Nissan, to nawet pasuje. No i kupujemy, bo nic innego sobie w tym ekranie zrobić nie możemy. No, wygrywa się. No i teraz Clubman's, Clubman Cup. No zobaczymy, czy damy radę. Pożyjemy, zobaczymy. No i też nie jest zbyt skomplikowana trasa, aczkolwiek ten zakręt na środku trasy może być trochę zdradziecki, coś czuję. To szczerze, może to nie być e, łatwy wyścig, podejrzewam, szczególnie z tego typu już autami. No ale cóż, do odważnych świat należy. A jako że jestem profesjonalnym, licencjonowanym kierowcą rajdowym w Kerbalach, to powinniśmy sobie dać radę. Mm. No dobra, Jebediah, pokaż, na co cię stać. No same Nissany, no bo to jest wersja demonstracyjna, która jest pewno w jakiś sposób fundowana przez Nissana, podejrzewam. Bym się zdziwił, gdyby tak nie było. Czy będzie dziś cywilizacja? Nie wiem, ale teraz się cywilizacją nie zajmujemy. Teraz zajmujemy się wyścigami, podtlenkiem azot, azotu, rakietami w czterech literach i tego typu rzeczami. No dobra. Widać od razu, że siedzimy w troszeczkę innym aucie i co ciekawe, w tym aucie jest nawet zegarek, tylko nie jestem do końca przekonany i pewien, co ten zegarek pokazuje, ale w tym momencie czuć moc. Czuć moc, że to auto jest szybsze, mocniejsze i będzie ciekawie je sterować, coś podejrzewam, choć... Ej, w ogóle Kwiatkowskiego wyprzedziliśmy. <laughs> I podejrzewam, coś, co ja podejrzewałem? Co ja kurczę podejrzewałem? Nie mam zielonego pojęcia, ale muszę uważać teraz bardziej na trasę, aniżeli na czat, więc wybaczcie, że nie będę czytał komentarzy, no bo jednak nie jest to prosta rzecz, czytać i prowadzić. W końcu nie bez kozery.
obowiązuje zakaz pisania es em esów, czytania es em esów, czy rozmawiania przez telefon w czasie jazdy samochodem. Więc tutaj może lepiej jednak będę trzymał się jakichś tam podstawowych zasad bezpieczeństwa na drodze i przy okazji spróbuję wygrać ten wyścig z innymi podobnymi mi samochodami. Co jest całkiem wykonywalne z tego co widzę, bo już mamy czwartą pozycję. Hamuj, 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 misiu, hamuj, hamuj, hamuj. Aj, aj, ale nie przez trawę, nie przez trawę. Oh yeah. Czy będzie Little Big, <laughs> Little Big Planet dwa? Nie wiem. Na razie nie. Jakoś Little Big Planet do mnie nie przemawia specjalnie. Nie wiem, nie wiem, czy po prostu... Znaczy, gdybym grał z Pamelą, to jeszcze może, okej, ale granie z kimś bądź samemu w Little Big Planet to średnia opcja. Dobra, teraz będzie hamować! Shit, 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 shit. Chyba w kogoś wjechałem. Podejrzewam, że chyba kogoś wjechałem i chyba tak troszeczkę staranowałem ich, ale jesteśmy pierwsi, więc <laughs> ja się szczególnie tym przejmować nie zamierzam. W końcu o wygrywanie w tej grze chodzi. Jakby nie patrzeć. Uff. Całkiem ładne brzmienie ma ten samochód. Nie najgorsze, lepsze niż ta kosiarka, kurczę. Czy jak to woli... Mm, suszarka Leafa. A co w sensie Nissan Leaf. O fuck. Dobra. Utrzymajmy pozycję lidera. A co? Będziemy się patyczkować. Jak pierwsi, to pierwsi. Pierwsi będą ostatnimi, ale w tym wypadku... Dobrze, Kony, wiem, że masz L B P dwa, już to mi pisałeś chyba kilka razy. Jeszcze raz mi napiszesz, to chyba dostaniesz bana, obiecuję ci. Bana na czacie i bana na znajomych na playaku, obiecuję ci to. Fotoradar moskit. <laughs> Tak. Kurczę, to jest takie pytanie, co wskazuje ten zegarek po lewej na desce rozdzielczej? Znaczy po środku, ale po lewej naszej w tym momencie. Ktoś może wytłumaczyć, bo na pewno nie jest godzina. Bo idziemy już tam kilka minut. W sumie dwie, trzy minuty prawie jechaliśmy, a ten zegarek w ogóle się nie zmienił. To czas w grze. Jak czas w grze? Przecież to bez sensu. Kwiatkowski ostatni, jakoś to mnie specjalnie nie dziwi. W końcu Kwiatkowski to nie Kubica. Napodziwiajmy się naszego wyścigu. <laughs> Czy jest uchwyt na kubki? Nie wiem, trzeba będzie sprawdzić. Oh yeah. Jakoś się zmieniało kamerę. A, tak można było zmienić kamerkę. Ej, ej, można sprawdzić, czy jest uchwyt na kubki. Jest? Czy to coś, co jest po środku, to jest uchwyt na kubki? Chyba tak. Pod teraz jego ręką mi się wydaje. Że chyba tak. Więc uchwyt na kubki, jakby ktoś pytał, chyba jest. Ten zegar pokazuje czas w kerbalach. Czy da się dachować? Nie wiem. Podejrzewam, że da, ale to jest raczej średnio dopracowany bajer. Szczególnie, że tymi pojazdami raczej ciężko byłoby dachować. Tak mi się wydaje. Dobra, ta buza jest, co jest, kurczę, z jednego z zwiastunów Gran Turismo ogólnie.
Ale raczej sobie na razie ją daruję, bo zaraz dowalą się do praw autorskich, jak to wrzucę na tubę. O, dziesięć tysięcy kredytków, milusio. Kerbalo złotych, jak to woli. <laughs> Okej. Co się stanie, jak teraz wcisnę start? Pytanie, co się teraz stanie? Czy będę miał teraz kolejny wyścig, czy ten sam? Chyba ten sam, nie? Chyba ten sam, tak, to jest ten sam wyścig, więc sobie możemy go darować. Zniszczysz planetę. Pojedziesz ten sam? Tak, tak, dobra, jestem tego świadom, czaję. Trochę bez sensu ten system, że można od razu przeskoczyć do następnego wyścigu z poziomu z poziomu właśnie zakończonego co wyścigu. Trochę, trochę syf, no ale trudno. O mój Boże, ale zawijaniec. O, <laughs> o kurde. To będzie wesoło. No, ale ten zawijaniec będzie idealnym momentem, gdy go skończymy, do zakończenia materiału z Gran Turismo Demka. Bo to chyba jeszcze jeden, jedne zawody będą, ale nim się zajmiemy następnym razem, czy coś w ten deseń. A pozostaje wam jeszcze, powiedzmy, że powiedzmy, że odkrycie sobie, co jeszcze oferuje demko Gran Turismo sześć. No ale dobra, skończmy tam banialuki opowiadać. Jedź pod prąd. I nie jedz, tylko jedź pod prąd. Boże, przenajświętszy. Gramatyka w polskim narodzie ginie. To mnie czasami trochę przeraża. Dobra, tu mamy troszeczkę taką jakby wieczorną, albo jak to woli poranną trasę. Takie słońce jest dość, dość nisko, znaczy się. I cienie są stosunkowo długie, co generuje ciekawy efekt, jakby nie patrzeć. I przepraszam za kolejne, jakby nie patrzeć w tym materiale. Ale trasa jest strasznie pokręcona, ale ładna. Wow, trochę ścieliśmy. Trochę nawet bardzo. Wow, hamuj, hamuj! I wyprzedzaj! Ale, o Boże. Wyprzedzaj inne auta, nie siebie. <laughs> Nie tył, przód wyprzedzaj. Nie o to mi chodziło. A! Wow, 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 ej, ej, kurde, ludzie. Jak wy jeździcie? Jak wy kutwa jeździcie? Kto was jeździć uczył? <laughs> Bywał ty jebnie. Dzięki, Krzysiu. Wiedziałem, że mogę na, te, na ciebie liczyć. I hamowanko. Kurczę, słyszę, jak zaczyna ładnie machlować. Wachlować. O, fuck. Ładnie wachlować zaczyna wiatrak konsoli. Czyli jak widzę, Gran Turismo sześć raczej wyciska ostatnie soki z tej konsolki. Czyli wymagane jest dodatkowe, dość głośne chłodzenie. Nie jakoś mega głośne, ale jednak słyszalne.
Jednak mimo wszystko słyszalne. No mówię, no gra o dziwo, nie wiem, mnie osobiście graficznie jakoś nie zniewala, nie owala, nie powala. Jest po prostu okej, nic w sumie ponad to, ponad to. Dobra, wow, dobra. Każdy sposób jest dobry, aby wygrać. Tylko mamy chyba teraz długą prostą i trzeba byłoby wykorzystać. Okej. I w lewo, w lewo, w lewo. Nie ścinaj tylko moskit, nie ścinaj za bardzo. I pełna rura. I teraz tylko, kurczę, tu nie wypaść z toru i będzie dobrze. Mm, no dobra, troszeczkę wypadliśmy, troszeczkę przegięliśmy z gazem. O, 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 wolniej, wolniej, wolniej. Spuść moskit z gazu, spuść z gazu, spuść trochę z tonu. I w prawo. I zaraz kończymy wyścig. Na pierwszym, jak żeby inaczej, miejscu. Okej. I czy to jest meta? Tak, to jest... Nie, to nie jest meta, to jest jakiś punkt kontrolny tylko. Shit. Jeszcze czterdzieści, tam trzydzieści sekund do końca trasy w sumie. No w sumie całkiem nieźle mi teraz to okrążenie chyba idzie, podejrzewam. Trochę oczywiście ścinamy te zakręty, ale bez jakiejś tragedii. Zobaczymy, czy uda nas własny, nas własny, własny, Boże jedyny. Wybaczcie, że mi się język plącze, ale jest jeszcze ranek. Przed południem. Ale czy pokonamy nasz własny czas najlepszy? No tam o kilka sekund na pewno tak. O niecałe chyba trzy sekundy. No i wbrew waszemu głosowaniu, wbrew temu, co uważaliście, nie było vote jebnie. <laughs> Tak. A, zobaczmy tylko jeszcze powtóreczkę bardzo, ale to bardzo ładną. W porównaniu do samej gry, jak mówiłem. Dobra, nie ma co tutaj się opitalać. Sprawdźmy tylko, czy coś na koniec zostaliśmy i zakończmy materiał z demka z wersji demonstracyjnej Gran Turismo sześć. Tak zastanawiam się bez kitu nad tą, nad pożyczeniem Gran Turismo pięć. Zobaczę, czy kuzyn będzie w ogóle na tyle chętny, żeby pożyczyć. <laughs> Tak, wyjdźmy. Wszystkie wyścigi na pierwszym miejscu zakończone. Ogólnie niezły wypas. Wrota G T Academy stoją przed nami otworem. Hmm, tylko co to jest? Sprawdźmy. Hmm. Pięciu sprawdzianów. Cztery z pięciu zawodów to próby czasowe na wybranych odcinkach, zaś ostatnie dzieją się na pełnym torze. Ej, dobra, to sobie obadamy następnym razem może.
To sobie obadamy następnym razem, jeżeli odpalimy plastucha i odpalimy Gran Turismo, to, to, było, to byłaby bardzo dobra okazja, żeby to właśnie obadać. Ja tymczasem kończę. Dziękuję wam serdecznie za uwagę na razie, jeżeli chodzi o Gran Turismo. I teraz jeszcze taka uwaga, jeżeli chcecie wziąć udział w tych zawodach Gran Turismo i, nie wiem, aspirować do miana właśnie jednego z, lau- z laureatów G T Academy, to to jakoś trwa do końca lipca. Zresztą macie tu podane, że kwalifikacje odbędą się, znaczy odbywają się do dwudziestego dziewiątego lipca, zaś demko będzie dostępne jakoś do końca sierpnia. Coś w tym stylu będzie jakoś tak to mniej więcej działało. Tak, więc tak, tak, tak. No, jak mówiłem, dzięki wam za uwagę, niech hajsik będzie z wami, trzymajcie się i pa pa!